Pamiętaj.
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 O tych zabitych na ulicach miast i wsi.
O tych poległych w obronie ojczyzny.
O tych poległych w konspiracji i w lasach.
O tych zamordowanych w obozach zagłady.
O tych zamordowanych przez niemieckich i sowieckich okupantów.
O tych wymordowanych w Powstaniu Warszawskim.
O tych, którzy zostali w tej nieludzkiej ziemi.
O tych wymordowanych strzałem w tył głowy w lasach katyńskich.
O tych zamordowanych w celach śmierci.
O tych wymordowanych w niemieckich i sowieckich katowniach.
O tych poległych na wszystkich frontach, na ziemi, morzu i powietrzu.
O tych zabitych w ubeckich katowniach i obławach.
O tych zgwałconych przez wyzwolicieli ze wschodu.
O tych, którym nie dane było dożyć wolnej Polski.
O tych zamordowanych, których jedyną winą było to, że chcieli po prostu żyć.
O tych bez grobu.
O tych bez grobu.
O tych bez grobu.
Pamiętaj o bohaterach. To nic nie kosztuje.